Moje serduszko pozdrawia wasze serduszka i zapraszam na film, który będzie pokazywał znów, jakim cudem jest ten nasz kochany świat, jakim cudem jesteśmy my, jak to wszystko ze sobą jest połączone i jak pracując nad sobą, kiedy wiesz, że jesteś światłem, dzieckiem Bożym, że jesteś cudem, że wszystko dookoła ciebie żyje, mówi, jest wspólną świadomością i że możesz się z nimi połączyć, to otrzymasz wiadomości, które poprowadzą cię przez twoją drogę, ale też pomogą wielu, wielu innym cudom, dzieciom Bożym na ziemi. I chcę powiedzieć historię, która wydarzyła się na spacerze wczoraj, jeżeli ktoś spojrzy na datę tego filmu, i tam połączyłem się z drzewem. A ponieważ będąc na spacerze z moimi kochanymi braćmi, moimi pieskami, które cieszyły się wolnością i tym spacerem, kiedy układane mi były te filmy, które nakręciłem wcześniej, czyli o kościele, o molestowaniu, o cyganach, o ich kulturze, o tych klątwach, a raczej wyrównaniu energii, odwróceniu energii. Tak już swobodnie wracałem przez taki piękny skwerek, to jest taki las, który prowadził kiedyś, był to kiedyś park, prowadził do dużego zamku, którego już tutaj nie ma. I w tym właśnie parku, lesie są cudowne, piękne, stare, bardzo stare drzewa. I przechodząc koło takiego drzewa, spojrzałem sobie na nie i pomyślałem, takie piękne drzewo, takie doświadczone, takie stare, a usycha. Spojrzałem też na ten park i zobaczyłem, że teraz opiekuje się nim tylko mała natura i że wiele tych starych drzew, i nie tylko nich, bo też młode, są właśnie w takim stanie, że usychają, mimo to, że mamy cudowną, piękną, nie wiem jak to nazwać, lato, wiosnę, zimę, bo połączenie i skoków temperatur jest olbrzymia ilość za dnia. Więc uśmiałem się, bo pogoda była bardzo przyjemna, więc spojrzałem sobie na to i mówię, dlaczego te drzewo tak usycha, skoro mamy taką fajną pogodę, że i pada, i świeci piękne słońce. I usłyszałem: podejdź. Natychmiast każdy, kto wie, że jesteśmy cudem Bożym i mamy połączenie ze wszystkimi istotami dookoła nas, kto wyrzucił program z, z głowy, że to wyobraźnia, że to nie istnieje, kto przypomniał sobie bycie dzieckiem, które ma połączenie ze zwierzętami, z roślinami, wie, że to norma. Podszedłem do tego drzewa, odprzytuliłem się i chciałem podłączyć je od razu do mamy Ziemi, czyli stworzyłem do jego konarów takie połączenie, żeby płynęła energia mamy Ziemi i natychmiast do energii Słońca, żeby był strumień oświetlenia, czyli energia życia, żeby napełnić to drzewo tymi energiami, które potrzebuje do tego, żeby rosło.
I usłyszałem, że jest inny czas teraz, że stare drzewa, stare rośliny, pojawił mi się obraz przed oczami, są filtrami, które oczyszczają przestrzeń ziemi, oczyszczają to, co tworzą cywilizacje, które są tutaj na ziemi. Pokazano mi cywilizację ludzi, którzy tworzą w sobie energię pozytywną, energię negatywną. I wiele tych drzew starych, wiekowych, doświadczonych istot sprząta tą energię, pobiera, transformuje, oddaje to z poziomu tlenu, żebyśmy mogli oddychać czystym powietrzem. Oddaje to z poziomu spokoju, z poziomu melodii, kiedy przepływa przez nich wiatr. Z poziomu piękna, kiedy zakwitają i kiedy opadają liście, kiedy liście zmieniają kolor. Zostało mi to pokazane, że to wszystko to sprzątanie, oczyszczanie energii, którą tworzymy. I wtedy zrozumiałem, że zmiana na Ziemi, zmiana świadomości i czasy ostateczne, w których teraz uczestniczymy, ta olbrzymia ilość odprowadzeń Ziemi, najwyższa w historii liczba odprowadzeń Polaków, pokazuje mi, że coś się zmienia na Ziemi na o wiele większej płaszczyźnie. W momencie, kiedy zostało mi to pokazane, to piękno, jak on służył przez tyle lat Ziemi, jak oczyszczał tą energię, teraz zaczynają usychać i odchodzić. Pokazał mi natychmiast delfiny, które odpływają. Pokazał mi mnóstwo gatunków zwierząt, które odchodzi. Pokazał mi, że wszystkie te zwierzęta, natychmiast zobaczyłem swoje pieski, kotki, które tworzą energię miłości, energię przyjemności w naszej przestrzeni, że to wszystko zostało nam podarowane, abyśmy my umieli się opowiedzieć. Abyśmy my przestali siać negatywną i pozytywną energię, a wreszcie wybrali. I że był czas, kiedy rozumieliśmy, do czego prowadzi nienawiść i złość. Był czas, kiedy mamy przeprowadzić też istoty ubrane w nienawiść, w złość. I jest czas, kiedy wszystko ma swój koniec i następuje opowiedzenie się i zamknięcie tego czasu. Pokazał mi, że wiele tych filtrów, którymi są, czyli tych, tych drzew, zwierząt, że wiele tych filtrów odejdzie, aby ludzie wreszcie opowiedzieli się, czyli wybrali stronę. I wybór tej strony będzie błyskawiczną konsekwencją w ich życiu. Pokazał mi, że im mniej będzie filtrów, im mniej będzie tej roślinności, którą znamy, która tworzyła rolę filtrów, przemiany energii, tym szybsze będą konsekwencje w stosunku do nas, do ludzi, naszych działań.
Pokazał mi też, że te filtry, zwierzęta, które teraz odchodzą, naukowcy o tym mówią, że wymiera ponad siedemdziesiąt procent gatunków zwierząt, że odchodzą też lasy, że dzieje się coś dziwnego z roślinnością, z roślinami, że powstają nowe gatunki, które nie mieszczą się w ich katalogach, które mają inne D N A, inne zapisy wzorców boskich. I pokazał mi właśnie, że ten czas wyboru, czas sprzątania ma zamknięcie. I to zamknięcie to opowiedzenie się istot, które uczestniczyły w sprzątaniu, uczestniczyły w filtrowaniu. I że każdy człowiek bardzo mocno będzie musiał opowiedzieć się i zmierzyć się z konsekwencjami swoich czynów. Pokazał mi właśnie zmianę klimatu i to, że im będzie mniej filtrów na ziemi, tym szybsza będzie zmiana w ludziach. A rośliny, które już teraz powstają i będą naszą przyszłością, nie będą tworzyły energii pozytywnej, nie będą musiały sprzątać, filtrować energię, jaką tworzymy, bo każdy człowiek będzie już pozytywną, cudowną istotą, opowiedzianą istotą. I te nowe rośliny nie będą filtrami, ale będą przyjemnością w tak zwanym raju, który się tworzy na ziemi. Zobaczyłem cudowne, piękne rośliny, które mają zupełnie inne kolory, które faktycznie emanują radością. Nie muszą przechodzić przez tak zwane stany uśpienia, zimowy stan rozkwitu, wiosny, jesieni. Nie muszą nam przypominać o tym, że życie to właśnie takie stany. Od młodości do odejścia. Czasami jesteśmy w uśpieniu, czasami rozkwitamy. Będą nam za każdym razem przypominać uśmiech, radość i to, że w nas nastąpiło opowiedzenie, nastąpił wybór. To drzewo było przepiękne. Nie poprosiło mnie o to, abym je reanimował. Ono samo odłączyło to, co zrobiłem, co podłączyłem, bo powiedziało, że teraz wspólnie z innymi wybierają drogę. I są to bardzo duże, piękne drzewa. Wtedy natychmiast pojawił mi się obraz kolejnego pomnika przyrody, który został u nas w parku ratowany i po chwili już go nie było. Czyli kolejne cudowne, piękne drzewo. Pamiętam z młodości, bawiliśmy się na nim, chowaliśmy się w nim, bo było olbrzymie. Wchodziliśmy na nie i teraz już go nie ma. Zobaczyłem, że również zwierzęta odchodzą, bo są filtrami tej naszej energii.
Zrozumiałem, że czasy ostateczne to czasy opowiedzenia się, czasy odprowadzeń, które notujemy teraz w Polsce i na całym świecie. To czasy, gdzie każdy z nas powinien zrozumieć, czym jest dobro, czym jest szlachetność, czym jest szacunek. Powinien zapanować nad swoją nienawiścią, złością, agresją, zazdrością, zawiścią, bo kiedy filtry się wyłączają, to my stajemy się takim filtrem i to my decydujemy, co w sobie gasimy, a co w sobie rozświetlamy. I każdy z nas powinien zdawać sobie sprawę z tego, że w czasach zmian klimatu, rewolucji ekonomiczno-społecznej, wczoraj usłyszałem w wiadomościach, że musimy być przygotowani do, do tak zwanej stagnacji, czyli tak zwanego zastoju gospodarczego, czyli nie będzie więcej więcej. Z drugiej strony mówi się o rewolucji wśród rzeczy, których używamy. Rewolucji, która prowadzi do łatwości życia, drukarki trzy D, zmiana samochodów, zmiana własności. Z kolejnej strony mówi się o zmianie klimatu, czyli mamy czasy, gdzie wszystko mówi nam o zmianie. No i wszystko podpowiada nam, że mamy też zmienić siebie i nastanie coś zupełnie innego. Kolejny piękny przykład tej zmiany to pokazanie tego, że ten obecny nasz rząd przygotowuje piątkę Jarka i pokazuje ludziom, że to powinno działać. I zapytany przechodzień odpowiada, że wreszcie doczekał się czasów, gdzie całe życie płaci podatki i wreszcie te podatki wracają do niego. I on jest szczęśliwy z tego i tak powinno być, że te pieniądze wracają do niego i do jego rodziny. Dlaczego przez tyle lat jakoś tego nie było, inne rządy nie mogły tego zrobić? Co ich powstrzymywało? Widać w sondażach, że ten rząd, tak jak powiedziałem, idzie do góry. I widać, że zmiana na ziemi pokazuje, że kiedy dajemy coś komuś, to to do nas wraca. Co siejesz, to zbierasz. Więc w momencie, kiedy rozdajemy nasze pieniądze, czyli czas naszego życia, to dlaczego się tak dziwimy, że to do nas wraca? To norma, że to do nas wraca. Natomiast kiedy mieliśmy czas zrozumieć, czym jest nienawiść w sobie i czym jest miłość w sobie, i że były czasy wojen, były czasy agresji, były czasy manipulacji naszą cywilizacją, cywilizacjami zupełnie innymi, były czasy, kiedy to zwierzęta i rośliny podarowały nam swoją energię, to teraz jest czas współistnienia.
z pozytywnym światem, z nowymi zwierzętami, nowymi roślinami. I te istoty, które pomagały nam w tamtych czasach, które transformowały energię, tworzyły tlen, tworzyły przyjemność spacerowania wśród nich, tworzyły cień dla nas, kiedy potrzebowaliśmy, dawały nam energię, dawały nam jedzenie, dawały przyjemność przebywania wśród zwierząt leśnych, dawały im jedzenie. Te istoty powoli zaczynają odchodzić, aby nasza pobudka i uwolnienie świadomości były jeszcze szybsze. I każdy z nas, kto dotknie nienawiści, złości, agresji i która wróci do niego, to każdy z nas wie, że to nie jest sympatyczne. Życie w czymś takim też nie jest sympatyczne. Natomiast im szybciej będzie to do niego wracało, to o czym mówię już od kilku lat, tym szybciej zmieni siebie. Ale są wśród nas ludzie tak uparci, że nienawiść uznali za normę i dlatego wielu z nich odejdzie na zawały, udary. Nienawiść to emocja, która rozbraja nasz układ odpornościowy, nasze ciało wibruje, drga, trzęsie się, więc nic dziwnego, że kiedy ktoś tak mocno eksploatuje swoje narządy, serce, filtry, nerki, wątrobę, to później umiera na serce, na wątrobę, przegrzewa swój umysł. Chcę właśnie pokazać, że wszechświat pomaga nam w tym wszystkim, że odejście zwierząt, odejście doświadczonych istot, doświadczonych drzew to nie jakaś klątwa, to nie jakiś plan N W O, czy jakieś wyniszczenie ludzkości, tylko pokazanie ludziom tego, że najwyższy czas się opowiedzieć i wziąć za siebie, wyrzucić z siebie nienawiść, a zostawić miłość i zrozumieć całą istotę stworzenia. Wyjść poza kłamstwa religii, o których mówiłem w innych filmie, poza strachy przed jakimiś klątwami, złorzeczeniami, docenić wszystkie społeczności, wszystkie istoty, które są dookoła nas, nauczyć się je szanować, nauczyć się z nimi rozmawiać, żyć. I wtedy właśnie to, co robią te zwierzęta i te drzewa teraz, będzie miało cudowne zakończenie. Będziemy w dobrobycie, o jakim ludzie nie śnili. Będziemy w świecie, gdzie siła ducha i siła umysłu, siła też technologii będzie idealnie ze sobą współistniała. Będziemy w świecie, gdzie Ziemia będzie przystanią dla wielu cywilizacji. Będziemy w świecie, gdzie wiele cywilizacji wyjdzie ze swoich wymiarów i podziękuje nam, że mogli z nami uczestniczyć w tym wszystkim. To drzewo pokazało mi jeszcze jedną rzecz, że tutaj nie tylko o nas chodzi, ale że wszyscy, którzy są na tej planecie, podlegają zmianie. Wszystkie cywilizacje, wszystkie istoty. Wszyscy biorą w tym udział. Że nie ma tutaj zwolnionej cywilizacji. Niektórym może się tak wydawać, bo żyją wewnątrz Ziemi, na zewnątrz Ziemi. Ale tak naprawdę wszyscy uczestniczą w tej zmianie, bo widząc, obserwując zmianę, tworząc energię pozytywną, opowiedzenie się, widząc zmianę w technologii, widząc zmianę ekonomiczną, widząc uwolnienie istoty z zakłamania, ich światy również dążą do rozwoju, a wiele z nich również zostało w stagnacji. No i z jednej strony mówi się nam o stagnacji ekonomicznej, z drugiej strony o rewolucji, a klimat pokazuje nam cały czas, że się coś dzieje na Ziemi i najwyższy czas zrozumieć co. Zjawiska, które się pojawiają na Ziemi, pobite rekordy, pierwsze zjawiska w ogóle w historii, pokazują nam, że uczestniczymy w cudownej, pięknej przemianie i najwyższy czas, aby wielu z nas przemieniło też siebie i zrozumiało świat materii i ducha. Każdy z nas jest w świecie ducha i w świecie materii. I tak jak mamy edukację świata materii, jak kupować, jak czytać, jak się zachowywać, w co wierzyć, w co nie wierzyć, tak edukacja świata ducha jest bardzo, bardzo słaba. I dlatego wielu z nas tą edukację zaczyna od słowa kocham siebie, wybaczam sobie, akceptuję istotę stworzenia, nie żyję tylko raz, żyję wiele razy i uwalniamy się z zakłamań religijno-społeczno-ekonomicznych. No i jeżeli Mama Ziemia klimatem pokazuje nam, że potrafi sprzątnąć wszystko, zmienić wszystko, zatrzymać wszystko, to też potrafi zmienić florę i faunę tak, aby dostosować i nas do przejścia, ale też do tego, co będzie, co przyjdzie. Uczestniczymy w cudownych, pięknych czasach, gdzie każdy z nas może przemienić siebie i cieszyć się obfitością, która przypłynie do nas i która już przypływa. Dlatego ży- życzę Wam, aby każdy z Was zrozumiał świadomość wspólną, którą jesteśmy, świat, który nas otacza dookoła nas. Zrozumiał, że może połączyć się z drzewem, z rośliną, może połączyć się ze swoim kochanym zwierzaczkiem, również z tymi, którzy są dookoła niego.
Że możemy szacunkiem, miłością, słowem kocham porozumieć się z każdym człowiekiem i umieć uśmiechnąć się do każdego człowieka, dając mu tym samym możliwość zrozumienia, że w nim też jest uśmiech, też jest radość i że może tak samo uśmiechać się do wszystkich. I tego Wam życzę. Dziękuję za ten film.